Dobry wieczór, kochani. Witam Was serdecznie. Troszkę tu dzisiaj ciemno, bo w hotelu. Nie będzie najlepsze naświetlenie, ale cóż zrobić. Kochani, dziś kolejny ciekawy Zoom. A to dlatego, że po prostu są kolejne kłamstwa. I ja to po prostu wszystko muszę wyjaśnić. Więc może posłuchajmy, zapraszam.
Wobec czego musimy zmienić scenariusz. Czyli tylko prowadzący będzie mógł odmutować tych, którzy się zgłaszają. Czat nie będzie dostępny w ogóle. Okej. Ciekawostka przy okazji. To było mi potrzebne zarówno do mechaniki kwantowej, jak i do oceny osobowości. To, co widzicie przed sobą, to jest funkcja random, która przebiega od 1 do 100, ale liczba 12, która jest pomiędzy 1 a 100, ma być wyświetlana z prawdopodobieństwem 1/2, a cała reszta liczb poza dwunastką ma też być w związku z tym z prawdopodobieństwem 1/2. Cały czas na to liczę, że uda się w polskim gronie zapoczątkować ten projekt tak, żeby był projektem międzynarodowym.
I tu muszę stopnąć. Piotruś Tymochowicz zapowiadał, że cały czas liczy na to, że stanie się projektem międzynarodowym. A ja mam zooma, jak on to mówił już pół roku temu, a może lepiej, bo to może było nawet 9 miesięcy temu, że to już jest projekt międzynarodowy i nie tylko jego, już go nikt nie zatrzymie. A teraz się okazuje, że cały czas liczy na to, że będzie międzynarodowym projektem. Mało tego, nie będzie już zoomów, nie będzie już można się odmutować, nie będzie można już czatować, bo co? Bo Hanys zadziałał. Ludzie się obudzili. Ludzie się obudzili. I dziękuję wam serdecznie, żeście się obudzili, bo najwyższy czas, żeby jeszcze spierniczyć z tego syfu i dać sobie spokój, zająć się normalnym życiem, normalnym zarobkiem, bo to bez sensu. Może posłuchajmy dalej.
Żeby na rozsądek własny ludzi i na to, że będą nie tylko wezmą sobie do serca te słowa, ale będą pamiętać. Nie wolno inwestować pieniędzy odłożonych na czarną godzinę. Nie wolno inwestować wszystkich.
W tym momencie mnie po prostu rozryło. Bo jak ja się pytał, czy mam inwestować, to mi powiedział: chłopie, sprzeduj te auto czym prędzej i wpłacaj, bo za pół roku to żeby się z wszystkiego śmiał, będziesz bogaty. Grzesiu, będziecie mieć kurwa kasy do żigania. Ty nie wiesz, co to będzie, jaka to będzie petarda, człowieku. Ludziom, którym żech polecał, pytałem się go, niektórzy brali kredyty. Pytałem się go, że chcą wziąć kredyt. Nie, spokojnie, niech biorą, Grzesiu. Niech biorą. No właśnie. A teraz już jest zmiana nastroju. Czyli ktoś się boi o swoja dupa już.
Żeby to było możliwe, podjąłem pewne decyzje, póki jeszcze to jest troszkę mój folwark wszystkich pieniędzy. Nie wolno brać kredytu po to, żeby zainwestować.
Tak,
Jeżeli ktokolwiek takich czy siakich mówił inaczej, sugerował inaczej, powinien ponieść odpowiedzialność za takie sugestie, bo one były sprzeczne z moim przekazem.
tak, teraz, człowieku, zrozumiałeś. Zgadzam się z tobą. Zgadzam się z tobą dokładnie. Powinien ponieść odpowiedzialność. Tutaj przytoczę tylko jedna fraza, że Tymochowicz, jak mówi, że jest czarne, to jest białe, jak białe, to jest czarne. To już wiecie, bo to mówiłem wam. Więc jeżeli teraz mówi, że nie wolno inwestować pieniędzy, to znaczy, że wszystkim mówi, że wolno inwestować. I teraz już chce zwalić odpowiedzialność nie na niego, tylko na swoich liderów. Zdzisława, Mitoraja i tam innych będzie wychwalił teraz, bo on się już będzie usłaniał w bok. Bo teraz jak coś się stanie, a stanie się za niedługo, to będzie, ale ja nikogo nie namawiałem. Proszę, ja tylko komunikat otwarty prowadzę. Tu to jest lider jeden, drugi, trzeci. I wy się wtedy obudzicie.
Co wolno inwestować? Po pierwsze, jeżeli się na tym nie znamy, to nic. Jeżeli nikt nigdy w życiu niczego nie inwestował i nie ma bladego o tym pojęcia, to nie wolno inwestować. To trzeba sobie darować inwestowanie.
Piotrusiu, cholerne dzięki ci serdeczne, szkoda, że tak późno to powiedziałeś. Bo gdybyś to powiedział oficjalnie rok temu, przynajmniej, albo dokładnie w październiku zeszłego roku, to ludzie by nie byli teraz stratni. A ty nie miałbyś problemów.
I inni też.
Jeżeli ktoś ma jakiekolwiek pojęcie i w życiu już inwestował, wtedy inwestujemy tylko i wyłącznie tyle, ile nas stać, żeby stracić.
I właśnie, ileś ty zainwestował, żeby stracić? Ile zainwestowałeś w to bagno, co zrobiłeś? Gdzie są szkoły? Gdzie jest to, co wszystko było obiecane? W Kambodży osiedla, pamiętasz, miały być budowane. Polonika, kantory, gry, które nie chodzą, bo nie macie pieniędzy, żeby ich skończyć. Wszystko wiem, że padocie jak kawka. Artur gdzie jest? Dlaczego się Artur nie odzywał? Już się od ciebie oddalił? Już się po prostu zesrał w gacie, pęknął? Wie, że to już teraz nie ma żartów? Wie, że na Zoomach wyraźnie jest powiedziane, jak mówił, że jest odpowiedzialny za całą cyberprzestrzeń i wszystko? Obudził się Arturek? A prosiłem was tylko jedno. Zróbcie Zooma ze mną. Każdy pojedynczo. I może by my wszystko uratowali. Może byś nie musiał teraz się główkować, gdzie uciekać. Bo Grzegorz przyjechał. Taka jest prawda, Piotrusiu. Smutno, ale prawdziwo. I Arturze. Ja wam mówił, że nie żartuję i żartów nie będzie ze mną. A wyście się śmiali i myśleliście sobie, że macie jakiegoś idioty przed sobą, głupka i nieuka. I tuście się pomylili bardzo, panowie. Bo jestem Hanysem z krwi i kości. Szanuję ludzi i szanuję wszystko, co jest dane. Nie tak jak wy. To jest przykre, ale cieszę się, że dobiegło końca to wszystko. Wreszcie powoli zaczyna się to kończyć. Czy ktoś z was już wypłacił, proszę państwa szanownych? A, ba, czy to był komunikat otwarty u Zdzisława, bo teraz się robi tylko u Zdzisława. U Zdzisława Górnego, like, może podam, jak nie wiecie, bo to też będzie ważny dowód w sprawie, że wpłacicie $50, zrobicie komunikat otwarty i wypłacicie swoje upcoiny. Gdzieście wypłacili, kiedy? Pokażcie mi te pieniądze. Mitoraj, miałeś wypłacać udziały ludziom, którzy się chcą ich pozbyć, w tej cenie, której kupili. Zrób to w końcu.
Nie tylko godej. Zacznij działać. Po prostu zacznij działać.
Skomplikowane zdanie złożone podrzędnie, więc nie wszyscy mogli je rozumieć. Więc spróbuję je rozłożyć na zdania współrzędne. Wszystko może się skończyć klapą. Wszystko może się skończyć klęską. Wszystko można stracić. Dlatego inwestuję tyle, żeby nie bolało. Często
Pozwolicie, że zatrzymia, bo to jest właśnie już to, co się dzieje. Inwestujcie tyle, żeby nie bolało, bo ja się zwijam. Ja już nabrałem dość. 4 miliony przeszło. Albo lepiej. Dokładnie nie patrzyłem na licznik, ale tak myślę, że tam przebiło 4 miliony. Więc pora się zwinąć, bo więcej się już nie da, bo Grzegorz wszystko spierdolił. Chcieli 10, ale nie dają rady. Sorry, że to mówię, ale niestety jestem szczery, kurwa, do bólu. I zawsze by tak.
dawałem tak łopatologiczne przekazy.
Pominimy, bo Piotr się trochę zapowietrzył już.
Zakładam, że kiedykolwiek qLogos spadnie.
O.
A mój nadmierny entuzjazm dotyczy tylko dwóch rzeczy. Po pierwsze, mój nadmierny entuzjazm dotyczył tego, że będziemy przynajmniej z jakąś grupką niewielką ludzi działać na rzecz rozwoju projektu, na rzecz przyciągania nowych osób.
Stop, człowieku. Na jaką rzecz ludzi, na jaką rzecz przyciągania projektu? Jak ty żeś nikomu nie do złotka zarobić, tylko chciał żeś od każdego za darmo robota mieć. Jak ja ci powiedział wyraźnie. Wtedy, co chciał, że ja pieniądze za robota i chłopaki, bo jeszcze powiedział, że robota jest, a później już drugi raz, jak żeś powiedział na braterstwie, że ludzie nie chcą nawet zrobić filmiku, kurwa, za pora minut poświęcić. 1, 10, a nie jeden, tak? Bo ci Facebook spadł i żeś potrzebował szybko wariatów, którzy będą robić filmiki. I jak żeś wtedy powiedział, że to nic nie da, bo ludzie są głupcy i naiwni, ja to mam nagrane wszystko, jakbyś nie wiedział, mogę to wszystko udostępnić. To, co powiedziałeś, jak kochasz Polaków, jak zgnoiłeś jednego człowieka, w jaki wredny, świński sposób potraktowałeś człowieka, który ci powiedział, że on by robił te filmiki, ale co będzie, jakby coś nie tak z tym projektem, to powiedziałeś mu, że lepiej się powiesić. Od razu, albo sobie wziąć arszenik, albo coś innego. Bo po co żyć i zatruwać powietrze? I jak można człowieku taki coś powiedzieć człowiekowi, który do ciebie serce oddaje?
Kim ty jesteś, człowieku? Kim ty jesteś? Uważasz się za Boga? No nie, bo ty w Boga nie wierzysz. Może, nie wiem, w UFO. Nie mam pojęcia, Piotruś.
To się nie sprawdziło. Drugie optymistyczne założenie było takie, że w ogóle da się rozpocząć jakiś projekt z polską grupą, z Polakami. To jest trudny temat, do którego później wrócę, bo wystąpiły pewne nowe fakty. Natomiast powtarzam jeszcze raz dla tych, którzy weszli później. Projekt qLogos nigdy nie był, nie jest i nigdy nie będzie projektem inwestycyjnym, finansowym. Projekt qLogos od samego początku jest projektem abonamentowym, który daje opcję. Opcja
Abonamentowym, który spadł i pękasz, bo zostało może jeszcze z 50-60 ludzi, co? Którzy płacą abonament. Tu jest pogrzebany koń.
Czyli opcjonalnie w języku polskim oznacza, że dajemy taką możliwość, nie wymagając jej. Czyli można inwestować, można nie inwestować. Nikt nikogo nie zmusza do inwestycji. Nikt na przykład nie mówi, dopiero jak zainwestujesz, to możesz wejść na Zoom. Dopiero jak zainwestujesz, możesz korzystać ze szkoleń. Nigdy nikt tak nie mówi.
O, to coś się zmieniło. Bo ja słyszę, że inaczej. Najpierw trzeba zapłacić abonament, a potem korzystać z wszystkiego. Więc nie wiem, może mi się pomyliło znowu, może ja znowu mam złe jaźnie.
I nie ma takiego warunku. Nie ma takich planów. Sam abonament nie jest ujęty i nigdy nie był. Od samego początku nie jest i nie był i nie będzie nigdy ujęty w żadne struktury. Nikt nie ma żadnego profitu z tego, że przyprowadza nowe osoby tylko na abonament.
No nie, bo to jest tylko kasa do ciebie i do Artura. I myślę, że weźmiemy miliony głupich ludzi, którzy będą płacić po 10 dolarów i słuchać twoich bredni.
Abonament nie jest rozliczany prowizyjnie. W związku z tym Gdzie tu jest piramida?
Już ci mówię, gdzie jest piramida. Gdzie można wypłacić pieniądze? Pytam się, jest wpłać, wpłatomat. Gdzie jest bankomat? Człowieku, gdzie jest bankomat? Co to za przepisy nowe, że trzeba kurs zrobić, żeby wybrać swoje pieniądze? Jakim prawem? Co ty jeszcze za chwilę wymyślisz? Że może będzie musiał każdy łeb zgolić, żeby kurwa poszło po pieniądze wybrał, co? I kolejna rzecz, jak jesteście naiwni, że nawet jak on by powiedział, że te udziały są warte 100 tysięcy dolarów, to że wy ich wybierecie. Nigdy ich nie wybierecie. Nigdy. To jest tylko jego bujda i brednia na resorach. A za niedługo wam przedstawia kolejnego człowieka z innego projektu i wam powie więcej na ten temat, że to jest wszystko ten sam harmonogram, co w qLogos.
6,8, czyli prawie 7%.
Słuchajcie, to.
Całej społeczności licząc za pomocą kont zainwestowało w AppCoin. To oznacza, że 93 prawie procent ludzi w nic nie zainwestowało. Pojawiają się, jak wiecie, w sieci ostrzeżenia. Rozumiem, że one w takim razie dotyczą tych 97%, czyli ostrzeżenia, że stracicie abonament, który
Tymusiu, ostrzeżenia się pojawiają do tych, którzy wpłacili grube pieniądze i dalej wpłacają się AppCoiny, jakieś następne brednie, Pokemony, które miały być warte 10 tysięcy. I to jest to. Ostrzeżenia się pojawiają po to, żeby kolejne 4 miliony ci nie wpłynęły na konto, żebyś mógł znowu być i robić następny skan.
wpłacasz. Czyli ostrzeżenia, że można stracić 10 dolarów. Że rozumiem, że to jest oszustwo. Że po prostu zbieramy po 10 dolarów i nic w zamian nikt z tego nic nie ma. Taki jest przekaz, który płynie sobie szerokim strumieniem.
I to by było na tyle. To by było na tyle na dziś. Bo jestem też trochę zmęczony. W końcu przyjechałem z trasy. Muszę też odpocząć. Ale powiem wam jedno. Ruszyło i ruszy jeszcze bardziej. I obiecałem wam jedna bardzo ważną rzecz.
Że jŏ to doprowadzã do kōńca. I jŏ to zrobiã. Jŏ to zrobiã do kōńca, kochani. A dzisiej już dziękuję wam serdecznie za uwagę i zapraszam na piękny Zoom. Do zobaczenia.